Hej ciasteczka! Dzisiaj robię burgera drwala wege z McDonald's. Co my tu mamy? Same pyszne rzeczy, bułka z serem, ser panierowany, kotlet warzywny, cebulka prażona, mm, tu pachnie, słuchajcie. No i sałata na dodatek. Pięknie wygląda, smakuje rewelacja. Próbujemy. Mmm, ale super. Mmm, ale fajnie. Mm, świetnie doprawiłam. Jest nas prawie dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, zaglądajcie na Instagram i dajcie łapki w górę. Maciek tak robi. Ja sobie nawet nie załapałam, że to takie są łapki. Ja zawsze takie dawałam. <laughs> Dajcie takie. Najlepsze komentarze. Wata cukrowa i Jan niezbędny. A wata cukrowa... Właśnie dawno nie robiliśmy tej waty, a jest filmik, zaglądajcie. Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka, a w komentarzu napiszcie, jaki burger drwala lubicie najbardziej. Ja dzisiaj zrobiłam wegetariański. Przygotowujemy warzywa na burgera. Siekamy cebulkę cieniutko, taką większą połowę, znaczy połowę większej cebuli albo jedną mniejszą cebulę. Ścieramy jedną marchewkę na takich drobnych oczkach. Kolor piękny, słuchajcie, jak to wszystko się komponuje. Super, marchewka starta. Jeszcze yy, posiekam drobno natkę pietruszki. To na patelni widać, jest łyżka oleju, ale ładnie się rozłożyła. Wrzucamy sobie cebulkę, też słychać, że już jest olej rozgrzany. Chwilkę ją podsmażamy. Dokładamy marchewkę i dalej to dusimy. Dokładamy natkę pietruszki i jeszcze z dwie minutki to razem. Aha, no zaraz, jeszcze to musimy doprawić, już zaraz to zrobię. Dokładamy trochę pieprzu, nawet dość sporo, bo to musi być dość wyraziste. I sól. Próbujemy i dosmaczamy, jak jest za mało. Farsz tutaj z, z kuchenki musimy coś ostudzić, musi być zimny, więc go odstawiłam i chwilę czekamy. czterysta gramów fasolki czerwonej rozgniatam sobie widelcem. Myślę, że uda mi się to zrobić na taką masę gładką. Do rozgniecionej fasolki dodaję farsz marchewkowy. Do tego dodaję pół łyżki mąki owsianej. A zrobiłam ją sobie, zmieliłam płatki owsiane. Ale można też kupić tą mąkę. Wszystko mieszam widelcem, jeszcze rozgniatam na taką gładką masę. Próbowałam, więc jeszcze dołożyłam trochę pieprzu, trochę soli. To musi być dość wyraziste. I teraz formuję sobie takie hamburgery. No z tej porcji to zrobicie cztery burgery, myślę, że spokojnie. Jeżeli zrobicie grubsze, to pewnie trzy. Burgery trafiają na chwilę do lodówki. Myślę, że na pół godziny muszą trochę stężyć. I zapomniałam powiedzieć, że przed formowaniem moczymy ręce, bo wtedy nam łatwiej, nie kleją nam się tak do rąk. Podprażamy cebulkę. Przygotowałam mąkę, ja sobie tu wsypię to. Obtaczamy. Posiekałam w kosteczkę. O, i tu trochę mąki z pieprzem, z solą. Obtoczona cebulka. I teraz ląduje zagrzany. No jeszcze mało. Damy. Moment będzie. No i podprażamy na rozgrzanym oleju.
Ja sobie ją tak lekko podprażyłam. Jeszcze później to zrobię, jak będę smażyć yy, burgera, serek. No i żeby to wszystko było ciepłe, więc żeby nie spalić. Na razie to odstawiam. Panierujemy ser. Najpierw w bułce, w jajku rozbełtanym, w bułce. Ja myślę, że powtórzę czynność, bo to jest ser, żeby nie wypłynął, żeby ta panierka była grubsza. Więc jeszcze raz w jajku. Ser mamy gotowy. No, schłodziły się hamburgery, więc mogę sobie spokojnie opanierować. O, kuchenka też już jest gotowa. Czekajcie, bo tu gdzieś białko. O, dobra, tak żebym go nie zdeformowała. I teraz jeszcze tu. Bułkę do hamburgera posypałam serem żółtym, wkładam teraz do piekarnika. No na pięć minutek może. No sprawdzamy, żeby nam się to nie przypaliło, odgrzało, żeby była cieplutka. Ale jestem zorganizowana, wszystko mam, już wszystko przygotowane. Cebulkę zaraz też podłączę, a teraz smażymy razem. Jest, jest ser i burger. Myślę, że wystarczy po dwie minutki z każdej strony, ale sprawdzamy, oczywiście ma być ładnie przyrumienione, więc to, to wszystko pod kontrolą. Zależy jaki ogień. Pięknie się usmażył ser, pięknie, taki złocisty kolor. Damy na ręcznik papierowy. Podobnie z hamburgerem, burgerem. O. No i patrzcie, jaka piękna podprażona. Akurat w tym czasie się zdążyła zrobić. Pierwszy idzie ser, ale fajny burger, listki sałaty. Mamy takie dwa zielone, trochę cebulki. No i bułeczkę smarujemy sosem majonezowym. I proszę bardzo, gotowe. Burger drwala wege gotowy. Z McDonalda. Pozdrawiam ciasteczkowo. Do następnego odcinka.